Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Czy grozi nam epidemia cholery? Jak się przed nią chronić? Czy ja mam jakąś wiedzę na ten temat, bo ktoś powie, no Krajski, żaden specjalista od cholery. Jedna informacja na marginesie. Ten program robię w bardzo niskiej rozdzielczości, także będzie miał słabą jakość techniczną, ale mam mało czasu, jestem na wakacjach, zaraz wyjeżdżam do kościoła, potem po kościele wrócimy późno do domu. Druga informacja, swoją, znaczy wiedzę na temat cholery ja gromadziłem, jak tylko wybuchła wojna na Ukrainie. Wtedy zrobiłem taki program po długim przygotowaniu o tym, jakie choroby panują na Ukrainie, jakie choroby mogą przywlec do nas Ukraińcy. Tam było wszystko, co tylko się da. Między innymi była cholera, która przed wojną jeszcze się pojawiała praktycznie co roku. Z tym, że wtedy zachorowania były 1, 2, 3 wypadki i te służby to likwidowały. Tam były specjalne laboratoria amerykańskie, które tego pilnowały, bo Amerykanie też się bali, że różne choroby mogą z Ukrainy, mogą wybuchnąć epidemię na Ukrainie, a później się roznieść na cały świat, no bo wiadomo, ludzie krążą samolotami, ruch jest duży i bardzo łatwo bakterie przenieść na inny kontynent. No i jak wybuchła wojna, to była przynajmniej jedna epidemia cholery, to niedawno w Awdijowce. I co ciekawe, można znaleźć na ten temat informacje w internecie, ale media te głównego nurtu, głównego ścieku, jak niektórzy mówią o tym, nie informowały. No i teraz tak, mamy pierwszy wypadek cholery w okolicach Szczecina, w Stargardzie Szczecińskim. No i na pytanie, skąd ona mogła się tam wziąć. Znaczy, może to być dziwny przypadek i może tak być, że nic z tego nie będzie, że będzie to jedno zakażenie albo kilka i koniec, ale może być inaczej. Na pytanie, skąd ten zarazek cholery się tam wziął. No i są na to trzy odpowiedzi. Ukraińcy, mieszkańcy Afryki, którzy do nas przybywają z różnych stron i wreszcie wojna, atak terrorystyczny, to znaczy zatrucie wody specjalnie przez kogoś. <laughs> Kogo? No, na przykład Rosjan. No i teraz Jak czytamy informacje na temat sposobu przenoszenia się cholery, poczynając od Wikipedii, kończąc na portalach medycznych, czy portalach takich no, typu WP, Interia, Onet i tak dalej, no to tam jest mowa, że cholera jest chorobą brudnych rąk, że można się nią zarazić od zakażonej wody i od zakażonych, od potraw z żyjątek wodnych, z ryb, frutti di mare i tak dalej, które będą nie dogotowane, niedopieczone i tak dalej. No i teraz to jest jakby początek informacji, dlatego że jeżeli sobie uświadomimy jakby tą prawdę o cholerze, to uświadomimy sobie, że zakazić można się wszędzie. Dlaczego? Dlatego, że źródłem zakażenia jest ludzki kał. No i teraz z reguły wielkie epidemie wybuchały, kiedy ten ludzki kał dostawał się do wody, kiedy ludzie pili zanieczyszczoną wodę. W czasie wojny no to jest bardzo łatwe. Natomiast no, kwestia ścieków, nieszczelnych szamp i tak dalej, to jest jakby dodatkowe. Ale tak, jeżeli źródłem cholery jest ludzki kał, no to zauważmy, że zakażenie jest bardzo proste. Mówi się choroba brudnych rąk. Cholera, choroba brudnych rąk. Dlaczego? Dlatego, że ktoś pójdzie do ubikacji, prawda, nie umyje rąk i później tymi rękami na przykład przywita się z kimś, dotknie krzesła, dotknie ławki w kościele na przykład i ktoś inny dotknie tego samego miejsca. Ten, kto niesie na ręku cholerę, może wejść do sklepu spożywczego, pomacać bułkę, a ktoś inny kupi tą bułkę i ją zje. Ktoś w restauracji, kelnerka czy kucharz może mieć te bakterie na ręku i dotknie potrawy, dotknie pieczywa, dotknie szklanki, prawda? Także to nie jest takie proste, że wystarczy nie pić nieprzegotowanej wody, jeść potrawy ugotowane, myć ręce i wszystko w porządku, prawda? No bo możemy sobie wyobrazić taką sytuację, że dotykamy miejsca, które dotknął ktoś, kto miał na ręku bakterię cholery i <laughs> jemy posiłek i oblizujemy palce, czy nie wiem, dotykamy warg palcami. Także cholera może wybuchnąć w ten sposób, szczególnie jak ludzie się przemieszczają. I teraz, jeżeli jej źródło jest na Ukrainie, w jednym miejscu czy w dwóch miejscach i teraz wielu Ukraińców będących w Polsce miało kontakt z tym miejscem, no to ta cholera może wyskoczyć w wielu miejscach. No i teraz jest pytanie, co zrobić, kiedy będzie nam bezpośrednio zagrażać? Bo jak się chronić? No, chronić się oczywiście można w ten sposób, że myje się ręce, unika się jedzenia, czegokolwiek tego, co ktoś inny mógł dotknąć, pije się wodę przygotowaną. No i to jest jedyne, co możemy zrobić, co wcale nam nie gwarantuje do końca, znaczy musiałby być bardzo ostry reżim, żebyśmy mieli gwarancję, że tej cholery nie złapiemy. I teraz druga ważna rzecz. Cholera jest chorobą, która nieleczona zabija, prawda? To znaczy różnie źródła podają, niektóre podają, że 50% nieleczonych osób na cholerę umiera, inne źródła podają, że 70%. I no najważniejsze przy tej chorobie jest błyskawiczne wykrycie i błyskawiczna reakcja, co no nie zawsze chyba jednak działa, dlatego że z opisów cholery wynika, że choroba się pojawia 2 godziny, koło 2 godzin po spożyciu zarazka, no i może nastąpić jej gwałtowny rozwój w ciągu kilku godzin i zgon w ciągu kilku godzin. Ale może być tak, że ta bakteria może w nas jakiś czas przebywać, może przebiegać długo, prawda? Nieleczona, przebiegająca długo też skończy się prędzej czy później zgonem. No i teraz pierwszy objaw, no najbardziej taki spektakularny, to jest wodnista biegunka. Woda z nas leci. Tutaj ją opisują szczegółowo, nie ma co opisywać szczegółowo. I teraz, jeżeli mamy taką biegunkę, to jest pierwsze czerwone światło. Jeżeli ona się powtórzy, to trzeba się, jeżeli powtórzy się drugi raz, trzeci raz, no to natychmiast trzeba do szpitala. Mogą wystąpić objawy towarzyszące typu wymioty, natomiast to, co niszczy pacjentów, to jest odwodnienie, prawda? Czyli pierwsze leczenie, jakie się stosuje, to jest nawodnienie, kroplówki, sól, woda z solą kuchenną, no to możemy sami ją zastosować. Różne środki zatrzymujące wodę w organizmie, bo to odwodnienie organizmu, jak w wypadku tej kobiety ze Stargardu, może zabić. Ona była straszliwie odwodniona, prawda, tak dalece odwodniona, że trzeba było stosować dializę, żeby odciągnąć, wyciągnąć z organizmu te wszystkie trucizny, które się pojawiają, jak organizm jest całkowicie odwodniony. No i teraz cholera może przebiegać dosyć łagodnie, znaczy łagodnie w tym sensie, że dłużej i łagodnie, bo jest tylko biegunka, tylko wymioty, powiedzmy nie za częste, to trwa. I ciekawe są objawy, bo jest zmiana głosu, zmiana twarzy, pomarszczenie rąk, pomarszczenie stóp. Prawda? Ale to już jest no, w takim stanie, kiedy jest zmieniony głos, pomarszczone <laughs> twarz, zapadnięte oczy, zmienione rysy, pomarszczone dłonie, pomarszczone stopy, no to to jest końcówa. No i teraz oczywiście na cholerę stosuje się antybiotyk. I to są antybiotyk z grupy tetracyklin. Takie antybiotyki stosuje się na przykład, taki antybiotyk stosuje się na przykład na boreliozę i stosuje się na różne schorzenia skóry. I jak twierdzą na portalach medycznych, ten antybiotyk jest wspomagający, czyli najważniejsze jest utrzymanie wody w organizmie, prawda, i jeżeli ta biegunka jest intensywna, no to trzeba natychmiast działać pod kroplówką cały czas i tak dalej. No i co jeszcze? Znaczy można powiedzieć, że no pewność, czy mamy cholerę, czy nie mamy, no to są badania. Badania przede wszystkim kału, czy wymaz z odbytnicy. I to daje gwarancję, że no nie mamy czegoś innego, prawda? Bo może być zwykłe zatrucie, jakieś ostre zatrucie i będzie biegunka za biegunką, wymioty za wymiotami. Z tym, że tutaj no może warto dodać te cechy charakterystyczne tej biegunki. Mówią, że ona jest ryżowa, że wygląda jak woda po ugotowanym ryżu ze śluzem, no i że roztacza się taki zapach kojarzący się z rybą. Prawda? Także jeżeli ktoś będzie czujny, jeżeli zareaguje szybko na objawy, to nie powinno nic strasznego grozić. Chociaż w tym komunikacie na temat tego wypadku cholery w Stargardzie Szczecińskim powiedziano, że kobieta ma choroby towarzyszące. Także no jak ktoś jest osłabiony, ma osłabiony organizm, no to ta cholera szybciej postępuje i jest bardziej zabójcza. Podano informację dodatkowo, że w Polsce jest dostępna szczepionka na cholerę. Ta szczepionka jest doustna.
I wygląda na to, nie znam się, ale przekazuję, tutaj nie zgromadziłem jakiejś specjalnej wiedzy, no ale z tych informacji na temat tej szczepionki wynika, że to są po prostu martwe bakterie cholery, więc tam nie ma żadnych genetycznych środków. Oczywiście do każdego specyfiku coś można dodać. Pytanie, czy gdyby była epidemia cholery, to wprowadzono by nakaz pobierania szczepionki przez wszystkich i co by się działo, no ale to jest inna sprawa. Na razie módlmy się o to, żeby to był wyjątkowy jeden przypadek. No i bądźmy czujni, bądźmy ostrożni, myjmy ręce, każmy wszystkim myć ręce z rodziny, przede wszystkim dzieciom, no i unikajmy no, wszelkich możliwości, teoretycznych możliwości zakażenia. Tak jak mówiłem, to jest bardzo trudne, z tym, że jak <laughs> przemyślałem tą sprawę, to na przykład są w sprzedaży takie bułki, bo bakterie cholery, czy tam zarazki cholery zabija wysoka temperatura. Więc na przykład w sprzedaży są takie bułki niedopieczone, które można włożyć do piekarnika i tam one powinny być kilka minut w temperaturze 200 stopni, no to jak zjemy taką bułkę, to mamy 100% gwarancję, że zarazku cholery na niej nie będzie. Tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo.